Cześć! Właśnie podjąłeś albo podjęłaś najlepszą decyzję w swoim życiu. Jeśli zatem chcesz narodzić się na nowo, oczywiście wiesz już, że tu nie chodzi o formułkę, tylko o serce. I także pamiętaj, że ta świadomość tego, że poniżasz wszystko dla Chrystusa, a teraz bierzesz wszystko od Chrystusa jako własne, to będzie proces. Więc nie chodzi o to, żeby teraz się dowiedzieć o wszystkich naukach Jezusa od razu, ale chodzi o to, by zacząć. Jak zacząć? Możesz narodzić się na nowo tu i teraz razem ze mną. Oczywiście nie chodzi o formułkę, ale ty już wiesz, ty już wiesz, o co chodzi. Ty w swoim sercu już zgodziłeś się, zgodziłaś się, powiedziałeś, powiedziałaś tak. Więc chodzi o twoje tak. I masz te tak. Więc teraz po prostu powtórz za mną te słowa i niech Duch Święty zamieszka w tobie. Kiedy oddasz życie teraz Jezusowi razem ze mną, to Duch Święty wejdzie w ciebie w tym momencie i staniesz się obywatelem nieba w tym momencie. Całe niebo już teraz się raduje, ponieważ jest to najważniejsza decyzja, którą kiedykolwiek można by było podjąć. Jesteś gotowy? Jesteś gotowa? To powiedz: Jezu Chryste, przepraszam Cię, jestem grzesznikiem, ale wierzę, że umarłeś za mnie i zmartwychwstałeś dnia trzeciego. Oto wyznaję Cię teraz jako mojego Pana i Zbawiciela. Wejdź we mnie teraz, Duchu Święty. Jestem Twój. Jestem Twoja. Amen. Czyli niech się stanie. Zamknij na chwilę oczy albo skup się na przejmowaniu teraz i pozwól, że ja się pomodlę o Ciebie. Ojcze, dziękuję Ci za tą osobę. Ja mówię, ogień Ducha Świętego teraz, na mocy imienia Jezus. Przenikaj, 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 Tato. Wypełniaj radością. Usuwaj smutek. Ojcze, dziękuję Ci za te osoby, które się nowonarodziły. Ojcze, dziękuję Ci za to, że oddały Tobie swoje życie. Amen. Stałeś się, stałaś się obywatelem nieba. Gratulacje. Przejdź dalej do następnych filmików. Pozdrawiam. Tomasz Dorożała. Cześć.